Hej, hej! Każdy, kto choć jeden raz zawitał do naszego ptasiego raju, doskonale wie, jak różnorodne mogą być papużki. Możecie napotkać się na pełne wdzięku, klasy oraz gracji, ale jednocześnie na nieco rozbawione i psotne, ale z całą pewnością bardzo sympatyczne. Bez względu na gatunek, wszystkie są niezwykle pociesznymi stworkami. Jeśli masz ochotę na poprawienie sobie humoru oraz na potężną dawkę endorfin, ptasi przyjaciele doskonale wiedzą, jak to zrobić. Czeka na Was moc atrakcji oraz super pozytywne doświadczenie, które zapamiętacie już na zawsze. Zapraszamy w imieniu swoim oraz naszych czarujących papuzich przyjaciół.